Siema, to Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. Witam serdecznie na nowym kanale, tak widzowie, jestem widzowie na nowym kanale, który się nazywa Fiki Miki Filipowy Natan. Część trzecia, bo to oczywiście już widzowie jest część trzecia. Weryfikowałem ten kanał, więc tutaj od dzisiaj można grać sobie dłuższe filmy. Do tego no, kanał dostał widzowie 12 października zrobiony. To już dawno, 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 bo już mamy 2006, gdy to oglądacie. To jest już wczoraj był Sylwester, tam mamy 2026 już 1 styczeń, więc no, dlatego będę nagrywać odcinki tutaj. Do mnie to nie będą być żadne odcinki z Minecrafta. Znaczy, może będą, ale nie w tym roku na 100% nie będą, bo muszę mieć nowego laptopa, żeby po prostu nagrywać do filmy, wiecie, widzowie, z gier. Ale na razie, jak wiecie, mam stary laptop, bo ja kupiła za słabego laptopa, mi kupiła, tylko widzowie, potrzebuję gamingowego laptopa, żeby nagrywać gierki fajne, bo to jest cały czas by tego Space to będzie mi do hitu. Bo nie będą ramki na przykład, jak na Kamila kanale, bo na Kamila kanale, no i na moim, tym drugim, to po prostu jak mam laptop Kamila, to mogę nagrywać, nie? Więc dlatego tam będę nagrywał z Kamila laptopem, bo ma OBS. A oczywiście u mnie OBS nie działa. Czemu nie działa? Nie wiem. Zainstalowałem OBS-a, w ogóle instalowałem ponownie, bo jak zainstalowałem, to w ogóle nie było ekranu OBS-a, jakieś tam jakieś rzeczy się pojawiły, wyświetlały, że OBS zablokowany, coś takiego. Potem widzę sobie za słaby laptop tego, więc dlatego widzowie nie będę po prostu OBS-a, bo to jest za słaby laptop jest. Będę nowy laptop, to dopiero wtedy to zainstaluję OBS-a, będę tu gry Farminga Simulatora, będą inne gierki, to widzę w kanale. Ale na razie będziemy jeszcze nagrywać takie, jak na początku kanału Fiki Miki Filipowy na część pierwsza, bo tam właśnie na części pierwszej nagrywaliśmy. Tam dużo takich. Potem kanał Fiki Miki Filipowy na część druga. No, coś tam przeklinał i się usunął. Potem był część trzecia i potem właśnie na kanale Fiki Miki Filipowy 2, część druga nagrywaliśmy live'y. A no i na live przeklinał i się live, no, zreportował i no właśnie zrobiło, Fiki Miki się usunęło. Dlatego zrobiłem trzeci kanał. Mam nadzieję, że ten kanał się nie usunie, no nie będzie na ten kanał w ogóle przeklinać. Mam taką sobie nadzieję, bo jak się nam będzie przeklinać, to będzie dupa. Lepiej na razie nie przeklina do kanale. I no. I tu oczywiście miniaturki będę. Może robił, może nie. Bo ja nie robię miniaturków, bo po co? Tylko widzowie też wpadacie na kanał Dominiki. Ten kanał Dominiki się właśnie widzowie nazywa. Chwilę powiem, bo już nawet nie wiem, jak na kogo się nazywa Dominiki. Muszę tu przejść na kanał niestety. Ja powiem, jak tylko się nazywa, bo tu oczywiście mogę dużo, dużo, dużo widzę nagrywać, bo tu oczywiście mam weryfikację. To mi się nawet zrobiłem, więc to się nazywa Powiem, o! Nie on tutaj. Do tego kanału ja widzowie wam nie powiem, bo go na kompie zapomniałem, że nie ma, bo mam na kompie Kamila. Bo tam właśnie nagrywam, znaczy ja nie nagrywam, a ja na kompie Kamila tylko, że czasami, wiecie widzowie, ja muszę przesyłać te filmy, a tylko czasami jak Dominiki po prostu nie ma, to nie proszę, żeby przesyłała film, to przerobię to. I tu mam. Dominika to jest Dominika Kowal, ty Polska. Możecie się tam wbijać. Ten to oczywiście jest ten kanał na telefonie, też mam oczywiście te konto. Bo to oczywiście ja widzowie nie robiłem te konto, znaczy ja robiłem, bo ona nie umiała. Ja po prostu zrobiłem wtedy konto. I ona ma już 33 subskrypcje. Dobrze oczywiście zrobione, ma 33 subskrypcje. No i pierwszy film z Filipem, czyli ze mną nagrywała. Jak wy to oglądacie, to nagrywała z mną kiedy, ja powiem. 30 grudnia ze mną nagrywała. No czyli wczoraj. <clears throat> Znaczy poczoraj, bo jak wy to oglądacie pierwszego, to poczoraj. Ja sobie dziękuję ci, dlatego że jeden widz chciał, chyba Wojanek B5M, chciał, że po prostu ze mną by był odcinek na kanale Dominiki. No i był odcinek. Był. Mogę na wam trochę włączyć ten odcinek widzowie na kompie. Bo to oczywiście nie będę oczywiście subskrybował na tym sobie koncie, bo to się nie opłaca na moim koncie Filip J subskrybowane. Ty Polska. Polska, Polska, Polska. I to ja budujemy, to mamy Dominika i tu mam pierwszy nasz filmik. To właśnie to chodzimy, widzicie? Znaczy tego jeszcze nie widzicie, ale no wam powiem, że na pierwszym tutaj filmie, pierwszy film na moim kanale, czyli na kanale Dominiki, ma 4K, czyli 1000 wyświetleń. 5 dni temu dopiero kurczę wrzucony, nie? Dominika ma 3 dni film, bo jej kanał właśnie był stworzony 25 grudnia. No czyli tak szybko się subskrypcja dziwne, bo ja w ogóle, jak ja zaczynałem nagrywać na YouTubie, to tyle nie miałem. To jest dziwne, ona fajne wyświetlenia robi. I patrzcie, to ma pierwszy filmik, znaczy pierwszy ze mną. No. Kołuje się coś. Dlatego, że tu ja nagrywam i tu nagrywam i kamerka się kołuje i dlatego może widzowie. Czekajcie. O. O.
Siema, tu Dominika Filip, przywitaj się.
Widzicie, tak właśnie Dominika ma głos. I teraz ja mówię.
Siema, siemanko widzowie. Dzisiaj
Siema, siemanko widzowie. No i to nie, blokuje mi internet, by się kołować.
Tak, siema.
A to mi przyszło dopiero tam, nie?
Właśnie widzowie Dominika, nie będziecie słyszeć widzowie, znaczy, wy się mój głos też słyszacie, tylko że mam włączony mikrofon. Bo miałem właśnie mikrofon włączony, przeciekuje ci. A ja mogę. Właśnie to pytanie, do których ktoś chciał, żeby dołączył napisać do twoich Wojanowic. Ej, a mogę na wasze Wojanowice? Pytanie? Nie. Na Wojanowicach, widzowie, jest playlista, do której tylko mogą dołączyć osobę, której ja dodaję. No ja, bo to mój serwer, więc ja oczywiście bym dodawał tych, których ufam. Widzów nie dodajemy, widzowie, na Wojanowice, tak jak oczywiście Wojan to robi, bo on po prostu nie opłaca, że jeszcze Wojanowice dopiero będzie. Po pierwsze i tak byście nie weszli, nawet by było bez playlisty, bo nie idzie właśnie, widzowie, wejść na Wojanowice i jakieś tam mody. Trzeba mody zainstalować i wejść. Ja oczywiście na Wojanowice będę miał mody, więc nie wejdę. Nawet nie wiem co, i tak nie wejdę na Wojanowice, nawet, bo mam po prostu, widzowie, jest awaria. Jest awaria jakichś Wojanowic, nie wiem, co oni tam budują. Znaczy, albo co oni tutaj tam robią, bo jak wchodzę sobie w Minecrafta, to jest, widzowie, awaria. Znaczy, wejdzie to wejdzie, ale potem pisze awaria, potem wychodzi samą po prostu mi wychodzi, jakby te Wojanowice były czymś i mogą się oczywiście usunąć te Wojanowice. I dopiero będzie kiszka z makiem, bo będzie hit do hitu, bo nie, bo Wojanowice się usuną, dlatego to jest dosyć niepotężenie, żeby to jest awaria na Wojanowicach. Nie wiem, co oni właśnie sobie robią. I co tam właśnie widzowie się na Wojanowicach dzieje, tego to widzowie jeszcze nie wiem. Dalej. Bo jak wiecie, na Wojanowicach nagrywam ja. No to nawet ty, dobra, ja, Dominika i Tomek. A w tym kanale rzeczywiście widzowie nie ma na Wojanowicach, bo nie ma go, nie wiem, co się stało z nim. No, patrzcie, Wojanowice 3.teraz każda IP. A ja nie wbijajcie, bo jest tu biała lista. I są oczywiście tutaj mody, nie wiem, które oczywiście ja zainstalowałem i bo ja oczywiście jestem tym twórcą tych oczywiście modów. Znaczy, dobra, modów nie jestem twórcą, ale tego serwera jestem, więc potem może na live już sobie pograli, nie wiem, kiedy będzie live. Właśnie widzowie, jak wy to oglądacie, być 31 live o godzinie 13. A niestety mama mi ukradła laptopa, więc nie było o godzinie 13 live'a. Miał być o godzinie 13, a do siebie miał być o godzinie 14 w ogóle. A niestety mama zabrała, widzowie, laptopa Kamila, bo chciała grać farminga, bo kradnie Kamilowi laptopa, nie wiem po co. No i niestety live'a nie zrobiliśmy. No niestety nie moja wina, to wina mamy po prostu, bo mama zabrała laptopa Kamilowi i tyle się stało. No i tyle po prostu z odcinka live'a. Bo ja już musiałem być dzisiaj live na kanale gry Kamila i Filipa Kropki z Minecrafta. Sonika też miał być.
Po prostu nie z OBS-a, bo live będę widzowie robił inaczej, nie z OBS-a. Czyli kamerka po prostu będzie na dole. Czemu? Bo widzowie z OBS-a jak nagrywam live się zacina. Chyba za mało RAM jest. A jak nagrywam normalne odcinki, to się widzowie nie zaczyna. Więc nie ma co chodzi. Tak jak mówiłem, widzowie, dzisiaj razem z... No, ktoś napisał, że dziękuję ci i mogę na wasze <laughs> Wojanowice. To no, godzinę temu nawet napisał. Nie, na Wojanowice nie wbijacie, nie wbijajcie i nie wbijajcie. To ja powiem. Czyż ja mogę wbić na Wojanowice, bo chyba mam mody w ogóle zainstalowane do Wojanowic. Nie mam. A, bo grałem tego z Dominiką na innym serwerze, zapomniałem sobie. Ale jak to już ja włączę mody do Wojanowic, to bym mógł wbić. Bo właśnie bez modów nie idzie właśnie sobie wbijać na Wojanowice, trzeba mieć mody. Żeby wbić na Wojanowice, ja oczywiście mody mam. 22 mody, to zobaczymy, 22 mody. A dosyć nie, 20, nie dwa mody. 21, bo widzowie jedno to się samo widzowie robi, nie wiem widzowie dlaczego, ale to po prostu samo robi. Wtedy możecie po prostu być. Ja za pomocą się launchera. Nie wiem jak wy. Pierwszy film na tym sobie kanale. Odcinki to nie wiem, to jak będą, czy... Mówię, to po prostu wtedy nie będą odcinki znanych z gier. Może będą takie oczywiście, może będą pranki na tanie. No ale sobie pójdzie na to, może na Hamnowi wlejemy wodę tam i usiądę i doknie i będzie dobrze. No i tak jak może to będą jakieś pranki. Zobaczymy, co na tym kanale będę robić. Tak już na kanale pierwsze, Fiki Miki Filipowy Natan, część pierwsza, to jej było parę lat temu. Nawet chyba w 2024 roku to chyba było. Fiki Miki Filipowy Natan, część pierwsza. Tam dopiero to się odpierdzielało, więc naprawdę. No i kanał już to usunięte, więc wszystkie filmy poszły. Nieznane. Nie wiem, czy te filmy, nie wiem. No niestety takie coś. Wtedy nagrywaliśmy tam, bo wtedy mieliśmy tam biurko, nagrywaliśmy tam. No ale jakieś tam znalazł jakieś, nie wiem, co to miało być. Co miało być chyba, nie wiem, kurde, zapomniałem, co miało być, tam robiliśmy. Chyba jakieś, wiecie, tak do wody, jak to się wkłada, to się nazywa. Zapomniałem już, to było dawno, więc... Wy chyba nie zapomnieliście, bo nie wiem, czy wy oglądaliście tutaj sobie kanał Fiki Miki Filipowy Natan, część pierwszą, to już wiecie. To nie było część pierwsza, tylko to Fiki Miki Filipowy Natan część. Nie, Fiki Miki Filipowy Natan, tak się nazywa, tak się Piponga, robiły się jakieś gówne, no to dużo takie rzeczy tutaj tak śmiesznych było, więc...
Tak oczywiście kanał. Dobra, zobaczymy, że może mogę widzowie wbić na Wojanowice. Czy nie będzie awarii? Bo widzowie, mówiłem wam, jest awaria na Wojanowicach. Znaczy, była awaria. Czy teraz będzie awaria? Tego to wie. Ja nie wiem. Wtedy oczywiście była awaria, że nie mogłem wjechać. Jeszcze mam internet, no jest to do góry, więc to jest dziwne. Dobra, zobaczymy, wbijamy na Wojanowice. Czy już mi się uda wejść? Nagrałem oczywiście, ta klawiatura oczywiście nie będzie mi działać. Czemu? Bo mama zabrała mi laptopa Kamila, a sam miałem podłączony do klawiatury. Więc no, dlatego na razie bez klawiatury będę oczywiście grał. Nawet już nie będziecie tego widzieć, bo to mówiłem, tu na tym kanale nie będą gry się pojawiać. Będą, kiedy będę miał nowego laptopa, czyli za parę dni. Za parę dni, za parę lat, o, tyle powiem. No ale dobra, nie, może nie lat, tylko może w tym roku będę miał nowego laptopa, to się okaże. I wtedy właśnie będziemy nagrywać odcinki z OBS-ów, czy z OBS-a będę nagrywać już. Bo tu oczywiście ten laptop się zatnie, bo tu za mały jest dysk. Z moje procesor w ogóle, PC to jest Core i5. A nie ma chyba Core i... Nie wiem, kurde, to taki ma laptop, więc nie wiem, ile K ma Core, czy w ogóle ma Core. Kurde, tutaj mam Intel, więc tak się właśnie widzę, nie wiem. Dopiero oczywiście będzie by szło, że nie mogę nagrywać, bo tylko do 15 mogę. A teraz już tak nie mogę, teraz mogę dużo, mam weryfikację. Bo zrobiłem przed chwilą. Jak wy to oglądacie, no, czyli wczoraj to robiłem. Bo wy to oglądacie 1 stycznia, to ja to właśnie robiłem wczoraj. Tutaj odcinki, nie wiem, jakiej godzinie się tutaj pojawiają, chyba o godzinie 12 w ogóle, bo wtedy te odcinki tu na tym kanale pojawią się prędzej. No, o prędzej, no. Bo na wakacje to odcinki powinny pojawiać się w codziennie w wakacje na kanale Kamila Filip kropki, nawet na tym kanale. Ale no, zobaczymy, jak właśnie tu będzie. Był jakiś error. No, sobie sobie PRG, ale to nieważne. Sobie wbijemy na serwer. Już mam 75%, bo się właśnie tu ładuje kamera, bo nie podładował i widzowie padła kamera i musiałem sobie tutaj się podładować. Bo zapomniał ładować. Musisz teraz to podłączyć. No, ja widzowie zawsze zapominam podłączyć telefonu i dlatego widzowie musiałem podłączyć sobie po nagrywanie i tyle. Telefon mi się tam ładuje, więc... No i to może będę taki odcinek, że będziemy gadać do Wojana, do Paliona będziemy dzwonić. To jak kiedyś to było, widzowie, jak gadaliśmy z Palionem, Wojanem. Tam nie wiem, na jakim kanale, na pewno nie na tym kanale to było. Chyba na innym widzowie kanale w ogóle to było. A ja was zapraszam do nowej piosenki Filip Złote 7. Z Dawidem nagrywałem, była to oczywiście widzowie fajna, genialna.
Restartowanie. Sami się, widzowie, serwer zrestartował. Sam. To jest po prostu dziwne. Nie wiem, o co chodziło, ale no niech będzie. Więc mówię, podać na nową piosenkę na kanale Filip J. Piosenki tam oczywiście będą. Umiem na kolejną piosenkę, tylko na chyba będziemy robić na dole wtedy, bo by przeszkadzał i było na chyba słychać na tej piosence. A tak nie może być, bo jak ja moim głosem teraz piosenki. Dlatego tak, widzowie, nie może być, na będzie musiał być na dół, bo na piosenkę na będzie mógł tu przyjść. Więc będę musiał tak grać, widzowie, wieczorem, czyli na będzie na dole. Bo takie po prostu są przepisy, widzowie. Na tu jest tu jakieś wyższe ważczyzna, na przykład jakieś gówna. I gówna, i dlatego potem będzie tu czekać na piosence. A tak właśnie, widzowie, nie chcemy, no tylko Nachana będzie się na tą piosenkę, na będzie być na dół. I wtedy piosenka do nagrania będzie. Bo na razie na tu jest to po to będzie piosenkę i blokować. To nie będzie po prostu go słychać, jakieś gówna będzie słychać, nie, tylko tak nie może wtedy być. <clears throat> No, zobaczymy, że Wojanowice oczywiście działają. Bo tak chcę, że po prostu wiecie, teraz będzie nowa wersja Wojanowic, bo oczywiście chcę zrobić nową wersję. Jak wy nie wiecie, to nowa wersja Wojanowic będzie dopiero będę. No i widzicie, widzowie, że znowu jestem na platformie, no to chyba nie widzicie tego, co ja nie będzie widzicie tego, no. Jak wy tego, widzowie, nie widzicie. Skamiłem tutaj. Tutaj właśnie, widzowie, bawiliśmy sobie takie statki. W ogóle, widzowie, jak nagrać odcinek z Dominiką na Wojanowicach, to byłem, widzowie, na moich Wojanowicach. Czemu? Bo zrobiłem killa. I coś się zacięło i co i to pokazało awaria Wojanowic. I po prostu, widzowie, wychodziło. Wyłączało serwer, wychodziło i pisało awaria. Czekaj, muszę zobaczyć, ile mam internetu, no mam całe, więc. Patrzcie, widzowie. Myślę, że mam czat wyłączony, bo jak graliśmy tam. Zapisaliśmy kill. Co mi wywali z Wojanowic? Co wiem? Bo po prostu, widzowie. No wiedziałem, wiedziałem, widzowie, awaria. Patrzcie, co wyskoczyło. I zgaduję sobie, się oczywiście znowu wyłącza. O nie, po prostu mnie wywaliło.
Po prostu chyba wywaliło serwera, ale... Dlatego, widzowie, nie lubię, nie chcę po prostu serwera internet, bo wiecie, widzowie, cały fajny internet, wszystko działa, ale po prostu wychodzi. Więc to nie wina, widzowie, internetu, tylko chyba serwera. Albo tych statków, co Kamilem, widzowie, zrobiliśmy. Ha. No. Dobra, to dołączę, zobaczymy teraz, widzowie, jeśli nam wyjdzie. Potem pokażę, bo wiecie, czy nie wyszło. No, pokazuje, że jest na serwerze, a tutaj jest wczytywanie terenu. No zobaczcie, wczytywanie terenu jest. Nie wiem, o co chodzi. No i mnie wywaliło. Znowu jest. To znowu połączenie. Więc albo coś jest internet. Na pewno, widzowie, to nie jest wina internetu. Już powiem, to nie jest wina internetu. A awarii nie ma, więc... O co tu chodzi? Awarii nie ma. Więc o co tu wychodzi? IP się zgadza. Więc nie wiem, o co tu wychodzi. Czy... Wydaje na nagrywałem komputer laptopem też tak było. Więc... Nie wiem, na internetu. Po prostu na razie odcinki nie będą z Wojanowic. Może za parę lat Wojanowice się naprawią. Bo wiem, że jakiś widz chciał odcinek dołączyć do Wojanowic, a niestety nie dołączy, bo blokada Wojanowic jest w ogóle. Jeśli to Wojanowicami nie mogę tutaj wbić w ogóle. Bo jest, no. Ja upłynął limit czasu. Pokazuje, że jest słaby internet. Może ten internet się zepsuł. Nie wiem. Nawet nie będę na razie próbować dołączyć do Wojanowic. Może za parę dni spróbuję, kiedy Wojanowice dopiero będę naprawiać. Czyli... A może, widzowie, nie działają Wojanowice, bo już nowy rok się zbliża i wszyscy grają na Minecrafcie i się psuje. Może tak wiecie. Dobra, widzowie, dziękuję za dzisiejszego odcinka. Wiem, że odcinek był długi, bo do 20 minut. Ale tu właśnie mówiłem, odcinki idą prawie codziennie. A nawet codziennie. Zobaczymy. Do zobaczenia. I odcinek na tym kanale o godzinie 12:00. Codziennie, nie wiem, zobaczymy. No i oczywiście wam się żegnam. Do zobaczenia.